Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy słodki deser. Wegańskie tiramisu. Zaczynamy. Biszkopt upiekliśmy w ostatnim filmie. Tutaj link do tego, jak taki biszkopt upiec. Odkładam, za chwilę się nim zajmę, a pracę musimy zacząć od ubicia piany. Do tego użyję aquafaby, czyli wody, w której gotowała się cieciorka. E, możecie po prostu użyć albo wody z puszki, w której jest cieciorka, e, albo takiej ugotowanej bez soli po właśnie gotowaniu cieciorki. Ważne jest, żeby zarówno i jedną, jak i drugą odparować mniej więcej trzydzieści procent tego początkowego wolumenu, jaki mamy. Także aquafaba ląduje w misce. Do tego dodajemy taki proszek, który nazywa się winny kamień. Polecam Wam zakup tego produktu i starczy na długo, a naprawdę pomaga w stabilizacji pianek i takich na przykład właśnie jak ta z aquafaby. Odrobina soku z cytryny. To wszystko teraz trzeba będzie dokładnie aquafabę ubić na bardzo sztywną pianę. Aquafaba jest już ubita na tak zwany soft peak po angielsku. Może ktoś z Was powie mi, jak po polsku powiedzieć <laughs> ten termin. I dodaję połowę naszego cukru pudru i ubijam kolejną minutę. Piana z aquafaby już ubita i możemy przystąpić do kolejnych czynności przygotowywania kremu. Zaczynam od tarcia cukru pudru z olejem kokosowym. Możecie też użyć dowolnej margaryny wegańskiej. Olej kokosowy jest bezzapachowy, tak żeby nie wprowadzać tutaj elementu smakowego właśnie tego produktu. I teraz muszę delikatnie rozetrzeć cukier z olejem. Cukier już roztarty z olejem i dodaję wegański jogurt. Olej kokosowy również poza taką funkcją pełnego smaku e, i tłustości też pomoże nam ustabilizować odrobinę sos, e, czy raczej krem po włożeniu do lodówki. Muszę teraz dokładnie wszystko ładnie połączyć. Dodaję esencję waniliową.
Teraz dodam ubitą pianę z aquafaby. Najpierw jedną trzecią i tak dość dokładnie wymieszam, żeby rozbić trochę tą strukturę, którą już mam w misce. I teraz przekładam resztę piany. Jest naprawdę sztywna. Zobaczcie, po dodaniu cukru i po dokładnym ubiciu. Krem włożę na chwilę do zamrażalnika i w tym czasie, kiedy będzie delikatnie się schładzał, przygotuję sobie spód naszego tiramisu. Wyłożymy spód foremki naszym biszkoptem. Ja używam takiej ładnej, małej, żeby ładnie to wszystko wyglądało. Możecie na tą ilość składników, którą, która jest dzisiaj w przepisie, spokojnie użyć albo dwóch takich foremek, albo po prostu jednej od dwa razy, dwa razy większej. Także biorę biszkopt, który już zdążył ostygnąć. Jest naprawdę fajny i sprężysty. I kroję go w takie mniej więcej szerokości kciuka paski. Zobaczcie, w przekroju biszkopt naprawdę ładny i dość lekki. To właśnie dzięki aquafabie, która była wcześniej ubita. I teraz układam do jednej strony, obcinam końcóweczki i mniej więcej patrzę sobie, ile potrzebuję na wyłożenie na szerokość foremki. Zaczynam układać. I teraz biszkopt nasączę połączeniem kawy, takiego mocnego espresso oraz amaretto. Ale możecie też użyć innego słodkiego likieru, Grand Marnier dobrze tutaj będzie pasował, ale nawet nasze polskie słodka wiśniówka może fajnie zagrać ze smakiem czekolady. Dodaję amaretto do espresso. Szczególnie specjalnie nie dodaję cukru, ponieważ krem będzie dość słodki, a poza tym amaretto ma też swoją słodkość. I dokładnie nasączam takim płynem biszkopt. Teraz musimy wylać krem na nasączone ciasteczka biszkoptowe. Lejemy dokładnie, dużo, tak żeby praktycznie pod sam rant nalać kremu. Delikatnie tak poruszam, żeby mieć ten sam poziom. I teraz dokładnie posypię kakao.
Tiramisu ląduje teraz w lodówce. Najlepiej na całą noc, tak żeby naprawdę porządnie się ścięło, albo na przynajmniej cztery sześć godzin. Ja już nie mogę się doczekać spróbowania tiramisu. Was proszę o to, żebyście jednak się wstrzymali i pozwolili, aby ten deser powoli stężał w lodówce. Ale ja już próbuję. Mm, słuchajcie, naprawdę prawdziwe tiramisu. To, że mamy trzy konkretne warstwy smakowe, mamy ten biszkopt o smaku amaretto i kawy, mamy delikatny krem z delikatną nutą wanilii i na samej górze to intensywne, gorzkie kakao. To jest dokładnie kwintesencja tego włoskiego deseru. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tym ciachu. Łapki w górę i zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia. Cześć. Dzisiaj udało nam się zrobić naprawdę absolutnie fantastyczne tiramisu. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć pomysł na inny deser, to tutaj serniczek.